Zdecydowanie z mojej perspektywy polecam tak zwane bloki czasowe i pracę głęboką, ponieważ wtedy my jesteśmy w stanie zrobić dużo, dużo więcej na poziomie kreatywnym. I ja wiem doskonale, że jest taka pokusa, że kiedy siedzimy przed dokumentem i chcemy coś napisać, coś zrobić, nad czymś po prostu popracować, skupić się, to mamy milion różnych rozpraszaczy. Dlatego warto zadbać o swoje środowisko, żeby nie były powiadomienia włączone. Ja na przykład na Macu mam taki tryb skupienia, czy na telefonie, wtedy nie dostaję żadnych powiadomień, siadam i po prostu zajmuję się tylko i wyłącznie swoją pracą, żeby nie było nic, co mnie rozprasza. Ponieważ jeżeli coś się pali, ktoś będzie się do mnie dobijał, no to wtedy ten tryb nawet tą osobę przepuści. Natomiast rzadko się dzieją, no bardzo, bardzo ekstremalnie rzadko dzieją się takie przypadki, gdzie faktycznie no nic nie może poczekać godzinę czy dwie. Tak więc wtedy my uczymy się, żeby nie działać zgodnie z tym lękiem, że coś nas ominie. I kiedy mamy wyłączone powiadomienie, możemy się skupić, to kolejna pokusa to jest taka, żeby przełączyć sobie inną kartę w przeglądarce, żeby włączyć sobie jakiś inny program, żeby jednak zajrzeć do tego telefonu, więc to na początku trzeba się nauczyć, trzeba zrobić z tego nawyk.